Witam, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku pod tytułem Moje improwizacje muzyczne. Dziś tym razem zagramy sobie, moi drodzy, na pianinie cyfrowym. Coś improwizacyjnego. Przede wszystkim bardzo dziękuję tym osobom, którzy podarowali mi organy 9 lat temu i jestem wdzięczny tym osobom, które pomogły mi zrealizować większe marzenia o dobrych warunkach właśnie do zagrania na te nogi. I co, niezmiennie chcę podziękować pani Marcie Dramowicz-Wojtackiej, że dała mi możliwości zagrania na instrumencie i jednocześnie dziękuję za wspaniałe zajęcia, które razem spędziliśmy. I cieszę się, że Państwo też oglądają. Mam nadzieję, że nastrój jest bardzo dobry, bo wiadomo, gdziekolwiek jesteście, tam muzyka, moi drodzy, jest wszędzie. A jeżeli lubicie takie muzyczne improwizacje i tym podobne zawirowania, to moi drodzy, zapraszam, zapraszam już wkrótce, jeśli dobrze pójdzie, na filmiki z mangi oczywiście. Jak dobrze pójdzie, szanowni Państwo, to 4 listopada hahatamy znowu na Kraków na kolejny występ. Tym razem 25-lecia Stowarzyszenia Rodziców Dzieci i Niewidomych i Słabowidzących Nadzieja, oczywiście przyjaciół. Jeśli dobrze pójdzie, to gdzieś w okolicach 14, ale te informacje jeszcze Państwu będę przekazywać spokojnie na karcie społeczności, także będę Was powiadamiać. A już dzisiaj zapraszam Was oczywiście na dzisiejszy filmik i zachęcam do subskrypcji mojego kanału MJ Oficjalne oraz mojego pierwszego głównego kanału Marcin Joneczko. Subskrypcja z dzwoneczkiem, pozytywny komentarz oraz lajki pod nowymi filmikami, a będzie mi bardzo miło. I cóż, zapraszam już do sedna odcinka. Lecimy z tym koksem.
A zatem życzę wszystkim dobrego tygodnia bądź weekendu, gdziekolwiek jesteście, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Moje Improwizacje Muzyczne.